Witam serdecznie na konferencji prasowej po meczu rundy wstępnej Fortuna Pucharu Polski, w którym Garbarnia Kraków uległa po rzutach karnych Olimpii Elbląg dwa do trzech. Jest z nami trener drużyny gości, pan Przemysław Gomułka. Panie trenerze, proszę o komentarz do dzisiejszego meczu.
Dzień dobry. Jeszcze jest dużo emocji. Powiem szczerze, że nie jest, nie jest to łatwy moment dla mnie. O, mieliśmy też długą trasę przed sobą i mecz, który trwał sto dwadzieścia minut. Jeśli już jesteśmy przy tym, jaki to był mecz, to byliśmy bardzo dobrze na to przygotowani, ale Garbarnia, która bardzo, bardzo dobrze weszła w mecz, w pierwszych czterdziestu pięciu minutach nas zdominowała i była lepszą drużyną, nie ukrywamy tego. Też zasłużenie prowadziła jeden zero. Padły mocne słowa w przerwie, było gorąco, nie będę tego ukrywał i widziałem inną drużynę, drużynę z charakterem, drużynę, która chce pokazywać się na, na dużych stadionach i, i grać w tym pucharze dalej. I w drugiej połowie pokazaliśmy, że jesteśmy drużyną, która ma siłę, która ma tą determinację przejść do następnej rundy i zasłużenie wyrównaliśmy. Później była, tak jak wszyscy widzieliście, dogrywka. Na początku trochę kulowo z naszej strony, ale z każdą minutą byliśmy coraz mocniejsi. Raz nie trafiamy z trzech metrów na pustą bramkę, później bardzo dobra parada bramkarza, ponownie broni z linii, później uderzamy w słupek, więc tych sytuacji było, żeby wyjść na prowadzenie, ale widocznie, widocznie tak Pan Bóg chciał, żebyśmy dzisiaj tutaj w te rzuty karne zagrali z Garbarnią. Trenowaliśmy to też, nie będę ukrywał, że trenowaliśmy te rzuty karne, bo nigdy nie wiadomo i na rzutach karnych też można było to szybciej i łatwiej zakończyć, a sami sobie trochę zrobiliśmy stres, bo, bo mieliśmy cały czas ten mecz ball, jak ja to mówię, i nie wykorzystywaliśmy go, ale na koniec Marcel Stefaniak zakończył to i kilka pięknych parad Łęgowskiego, który, który nam tak naprawdę pomógł w tej dogrywce bardzo swoimi, swoimi interwencjami. Ja mówię, mam ogromny szacunek do mojej drużyny i jestem pod wrażeniem, bo, bo w takich ciężkich bólach po walce zawsze rodzą się duże rzeczy i dlatego jestem pewny, że z każdego takiego boju, już ostatnio z Lublinem, gdzie w osiemdziesiątej dziewiątej wracamy do meczu, tutaj, gdzie pokazujemy, że w ostatniej minucie jeszcze chcemy, w dogrywce chcemy, że cały czas chcemy strzelić, mimo tego, że bramkarz broni, my dajemy z siebie wszystko, żeby, żeby nawet jak, jak nie mamy tego szczęścia, żeby wyciągnąć, tak jak ja mówię, pazurami te zwycięstwo i znowu w Lublinie ten jeden punkt, dzisiaj przejście do następnej rundy, więc ogromny, ogromny szacunek i gratulacje dla mojej drużyny za walkę, za determinację. I też z drugiej strony się bardzo cieszę, że mogli młodzi zawodnicy pokazać się tacy jak Sebastian Milanowski, Dawid Wierzba czy, czy nasz Kądziu mieli szansę dzisiaj pokazać. Bramkarz też zagrał, który zagrał pierwszy mecz dla Olimpii Elbląg, gdzie gramy o punkty lub o awans do następnej rundy, więc było to naprawdę spotkanie, w którym było dużo scenariuszy, dużo, dużo, dużo emocji, ale tak jak już powiedziałem w przedmeczowej rozmowie, że jeśli zakończymy ten wyjazd awansem do następnej rundy, to będzie to idealny scenariusz i, i tak to się zakończyło. Cieszę się i za cztery dni mamy już następny mecz u siebie z Kaliszem. Musimy teraz zobaczyć, żeby jak najszybciej się zregenerować, zresetować te głowy i wyjść i zagrać jak równy z równym z Kaliszem.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
Trenerze, gratulacje. Ja chciałem zapytać właśnie waszego bramkarza, bo e, bohater rzutów karnych. Tak na boisku wygląda na dość niskiego, ale e, co jest jego siłą tak na co dzień właśnie?
Jak ktoś ogląda nasze mecze, to widzi, że modelem gry jest bardzo ważne, żeby bramkarz potrafił grać nogami. Andrzej Witan to potrafi, tak samo tutaj Łęgowski gra bardzo dobrze nogami. Tak dopasowywaliśmy bramkarzy, żeby pasowali pod ten profil i nie ukrywam, że to nie było pierwszy raz, że broni rzuty karne. Na treningach często się to zdarza, też w Pucharze Zachodniopomorskim nieraz pomagał i, i dzisiaj znowu się wykazał, że karny to jest jego bardzo mocna strona, więc byłem pewny, że coś, coś wyłapie na tych karnych, bo, bo jest to jego taki no, bardzo mocny punkt.
Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Odsuwając wynik meczu na bok, będzie pan ganił tego zawodnika, co tak chciał pan ręką uderzyć? Bo w sumie uderzył pan ręką jedną bramką też. Nie pamiętam, jaki to był zawodnik, który wyglądał.
Aaron Stasiak był to tak. Aaron Stasiak zdobył bramkę, która nas przywróciła do tego meczu. Uważam, że jest to odwaga. Też ponoszę odpowiedzialność za tą drużynę jako zawodnik, jeśli decyduję się na, taką, na taki, na taki rzut karny. Mieliśmy do tego punktu chyba trzy jeden prowadzenie, więc, więc mogę go z jednej strony rozumieć. Teraz łatwo mówić, jak, jak, jak wygraliśmy. Jakbyśmy nie wygrali, to pewnie bym, by tutaj były inne emocje w pokoju, w, tutaj w konferencji, ale tak jak powiedziałem, to już jest za nami. Dla mnie liczy się drużyna, dla mnie liczy się zaangażowanie, że ta drużyna chciała, cierpiała na boisku, jeden za drugiego cierpiał i wszyscy razem zasłużyliśmy na to, żeby być w drugiej rundzie, w której teraz jesteśmy.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Skoro nie ma pytań, dziękuję bardzo za udział w pierwszej części konferencji.
Dziękuję bardzo i życzę powodzenia w reszcie sezonu. Taką piłką na pewno się obronicie, bo szacunek za to, że chcecie grać w piłkę.
Dziękujemy wzajemnie. Witam serdecznie na drugiej części konferencji. Jest z nami trener Garbarni Kraków, pan Maciej Musiał. Panie trenerze, tradycyjnie proszę o opinię po meczu z Olimpią Elbląg.
No cóż, same złe informacje. Odpadamy z Pucharu Polski. Graliśmy sto dwadzieścia minut i trzecia zła informacja z kontuzje, które, które nam się trafiły, i w tym bardzo poważna Mateusza Dudy, więc prawdopodobnie bardzo poważna, więc yy, trudno, trudno się uśmiechać po takim meczu, zwłaszcza że skończył, skończył też nie tak za dobrze, bo strzelaliśmy fatalnie z rzuty karne i odpadamy z, z rywalizacji. To odpadnięcie to w sumie chyba najmniejszy problem z tych, z tych trzech, które wymieniłem.
Mecz, mecz mógł być, mecz ułożył nam się fajnie na początku i mogliśmy to kontynuować, ale ta gra nie była dzisiaj taka, jaką by sobie życzył. Myślę, że z tych meczów, które dotychczas graliśmy, to w tym spotkaniu zabrakło nam przede wszystkim płynności w grze i takiej ofensywnej kontroli, którą widzieliśmy na przykład w pierwszej połowie dogrywki, gdzie złapaliśmy wreszcie rytm i tak naprawdę dominowaliśmy bardzo mocno na boisku. To czerwona kartka trochę nam to zepsuła w drugiej części dogrywki i już było ciężko to kontynuować, więc, więc tak naprawdę mecz się skończył remisem. Oba zespoły oczywiście mogły ten mecz wygrać, bo, bo miały swoje sytuacje, natomiast mając jeden zero nie potrafimy przez trzy minuty grając w dziesięciu wybronić deficytu ludzkiego i w takim momencie dostajemy bramkę na jeden jeden i o to mam największe pretensje do zespołu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
Trenerze, chciałem zapytać o Mateusza, Mateusza.
Michał Knuralow, Kraków.
E, o co tam jest podejrzenie? On już jest na badaniach teraz, jak to wygląda?
Nie no, jeszcze nie, ale problem z kolanem podejrzewam najgorsze, że będzie problem z więzadłami, więc tak to pewnie będzie wyglądało.
Mhm. Drugi to, to jest Banach, tak?
Banach też jest problem ze stanem skokowym. Mhm.
Czy coś jeszcze? Czy na szczęście?
No na razie, na, na razie, na razie chyba nic więcej.
Nieszczęście. Mhm. Chciałem zapytać jeszcze o, o początek tego sezonu, też i o ligę i ten dzisiejszy puchar. E, macie fajne momenty w ofensywie, tak jak, jak w tej drugiej części dzisiaj, pierwszej części dogrywki na początku meczu, ale w każdym meczu tracicie gola i to też było widać w sparingach, to, to, to jest jakiś problem, prawda?
No tak, i to dość poważne, bo strzelić nam bramkę nie jest trudno, mimo że przeciwnik wcale nie stwarza jakąś multum sytuacji bramkowych, to jednak choćby przykład meczu z Motorem, gdzie tracimy w takim meczu dwie bramki, to jest w ogóle jakiś, jakiś absurd, więc, więc tak naprawdę mamy z tym duży problem, ale uważam, że też w ofensywie mamy spory kłopot, bo, bo jednak troszkę jakości nam brakuje w, tej, w tym ataku i widać było, że, że po tych stratach, które ponieśliśmy po sezonie, ludzkich stratach, bo, bo, bo odejście sześciu zawodników, z czego czterech to byli tacy kluczowi w ofensywie gracze. Ciężko to jest tak z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień nadrobić, więc no, ten początek jest jaki jest i chyba trochę należało się tego spodziewać.
Chciałem zapytać jeszcze właśnie o wzmocnienia, które mogą być. Szukacie jeszcze, rozglądacie się.
Będziemy musieli na pewno kogoś ściągnąć do środka pola na pewno za, za, za Mateusza, bo nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, w której jesteśmy obecnie i, i jeszcze dwie pozycje są gdzieś tam filtrowane. Jedna ofensywna, druga defensywna, bo, bo potrzebujemy ludzi.
Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Skoro nie ma pytań, dziękuję bardzo za udział w konferencji.
Dzięki.